Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Niesamowite po dłuższej przerwie, dłuższej wakacyjnej. To były przedłużone wakacje, ale już jestem bardzo stęskniony za Wami. Mam nadzieję, że Wy też, jeśli tak, to napiszcie to w komentarzu. Więc zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek serii Niesamowite, a dzisiaj będziemy mówić o tym, jak Bóg poprzez modlitwę otworzył serce kobiety, która jest bardzo chora na raka. Zapraszam do oglądania. Tak, kochani, dzisiaj po tej dłuższej przerwie chciałbym Wam opowiedzieć kolejną historię, która świadczy o tym, że Bóg jest żywy, ale przede wszystkim, że słucha nas, że Ojciec jest wpatrzony w nas. Jeśli będziesz Go o coś prosić i to będzie dobre dla Ciebie, będzie taka wola Boga Ojca, to On to uczyni, bo jest po prostu dobrym Ojcem, Ojcem, który kocha i chce dla swoich dzieci jak najlepiej. A historia miała miejsce dosłownie 3-4 tygodnie temu. Pojechałem do jednej z moich koleżanek, widziałem po jej twarzy, że coś się stało, że ona nie jest tak uśmiechnięta jak zawsze. I zadałem po prostu pytanie, co się stało, jak mogę jej pomóc. Ona się otworzyła, zaczęła mi opowiadać o historii swojej mamy, która właśnie się dowiedziała, że jest chora na raka. Bardzo ciężko to przeżywa, tak się trochę zamknęła w tym wszystkim i jak mi o tym mówiła, pierwsze co mi przyszło na myśl, często też jakby od razu modlę się też w duchu i proszę Ducha Świętego, żeby mi podpowiedział, jak się zachować i co zrobić, to od razu poczułem, żeby zaproponować jej modlitwę wstawienniczą. Bo też modlę się jako wstawiennik, więc powiedziałem jej od razu, że modlę się też często nad ludźmi, że widziałem i ludzi, którzy byli uzdrawiani, ale też jak łaska Boża właśnie poprzez modlitwę spływa na tą osobę. Więc zaproponowałem tą modlitwę i ona tak od razu zareagowała, powiedziała, nie, no super, wiesz co, ale mama się nie zgodzi, bo ona tak nie chce o tym rozmawiać, to jest taki trudny dla niej czas, że tak się trochę zamknęła i mi znowu przyszły kolejne myśli, znaczy przyszła mi taka myśl od razu, jak to usłyszałem, że wyrzekam się tego, co ty mówisz i od razu to wypowiedziałem. Znaczy ja też bardzo rozumiem, że słowa mają bardzo dużą moc i Bóg też to powiedział, błogosławcie, a nie przeklinajcie. Jak tworzył światy, to wypowiadał słowa, tym samym nadał bardzo dużą moc słowu. Więc ja od razu wypowiedziałem te słowa, że wyrzekam się tego, co mówisz i jakby nie przyjmuję w ogóle tego, że łamię moc tego słowa i chcę zaproponować jedną rzecz. I powiedziałem coś takiego, mówię, słuchaj, zróbmy tak. <clears throat> Zanim podejdziesz do mamy i zaproponujesz jej tą modlitwę, możesz jej trochę powiedzieć o mnie, to po prostu się pomódl swoimi słowami. Nie chodzi o to, żeby to była nie wiadomo jaka modlitwa, ale swoimi słowami poproś Boga, żeby otworzył twoją mamę na ten dar modlitwy, na przyjęcie tego, co ofiaruje druga osoba, a co wierzę też ofiaruje Bóg, że to natchnienie było z Boga. A ja po prostu też pomodlę się sam o to, żeby Bóg otworzył twoją mamę na tą modlitwę. I tak to zostawmy. Jak się pomodlisz, to wtedy po prostu podejdź i jakby zostawmy to już Bogu i powiedz mamie o tym, że jest taka propozycja modlitwy i tak dalej. I tak to zostawiłem. I słuchajcie, przyjeżdżam na bodajże drugi tydzień, no i zaczynamy rozmawiać i ona do mnie mówi, słuchaj, co się stało. No i mówi, że podeszła do mamy, no i zaczęła mamie, zrobiła tak, jak jej powiedziałem, zaczęła opowiadać mamie właśnie o mnie, że jest taka osoba, że chce się pomodlić i że proponuje właśnie modlitwę. Jeszcze ważną taką rzeczą też, o której nie powiedziałem, jest to, że ja właśnie po tamtym spotkaniu wtedy z nią, po prostu od razu wsiadając do auta zacząłem się modlić, oddawać Bogu tą sytuację, prosząc o właśnie takie otwarcie. I to było tyle, to nie było, wiecie, jakaś, nie wiem, ciągła modlitwa, dzień za dniem i tak dalej. Znaczy ja też tak wierzę w to, że naprawdę czasami niewiele trzeba, że trzeba po prostu pokazać Bogu serce, że my pragniemy tego, o co się modlimy i wystarczą czasami 3, 5, 10 słów. To też nie neguję jakby oczywiście modlitw, które są też bardzo owocne, czy nowenny wszelkiego rodzaju, czy różańce, czy tego typu, jakby to, żebyście tego też w taki sposób nie odebrali. Ale uważam, że naprawdę czasami niewiele trzeba. Nam się wydaje, że nie wiadomo, co musimy robić, że czasami wystarczą proste słowa i krótka modlitwa, którą Bóg Ojciec bierze do swojego serca. No i wracając już do tej historii, jak zaczęła mi to opowiadać właśnie, że zaczęła mówić mamie i mama do niej mówi, słuchaj, coś ci powiem. Ja właśnie wczoraj w nocy miałam taki sen, że modliłam się całą noc. Że całą noc się modliłam o to uzdrowienie, żebym została uzdrowiona. I to było tak mocne, że rano jak wstałam, to aż zaczęłam sprawdzać, czy ten guz jest na piersi. I słuchajcie, jak ja to zacząłem słuchać, to po prostu Duch Święty zaczął mnie tak mocno dotykać, ale też poczułem taką bardzo dużą miłość w tym momencie, bo zrozumiałem, że Bóg po prostu wysłuchał naszej modlitwy, że Bóg otworzył serce jej mamy i że ona przyjęła to, bo ona powiedziała, że tak, z chęcią się spotka i się pomodli. I to było, słuchajcie, niesamowite doświadczenie. To było kolejne doświadczenie, kolejny taki moment z życia tego, kiedy idziecie w mocy Ducha, kiedy wierzycie, że Duch naprawdę ma moc, że jak wznosicie ręce do góry i modlicie się o coś, to nie jest pusty gest, ale te wzniesione ręce, tak jak Chrystus chociażby modlił się przed wskrzeszeniem Łazarza. On spojrzał wtedy w niebo. Wiecie, to była ta relacja z Ojcem. Chrystus widział Ojca, Ojciec widział Chrystusa i Chrystus po prostu rozmawiał z osobą, którą zna, którą kocha. Te więzy były takie same i wierzę, że tego samego Bóg chce nas nauczyć. Uczy mnie tego, żebym właśnie modlił się z mocą, żebym wierzył, że jeśli patrzę w górę, moje oczy są skierowane w niebo, to Ojciec widzi to i wysłuchuje tych modlitw, które są po prostu ważne, które są też, przynoszą dobro, bo Bóg zawsze spełnia rzeczy, które są dobre. I wierzę, że też tego samego Bóg chce nauczyć ciebie, że chce, żebyś właśnie często spojrzał w niebo, żebyś uwierzył w to, że tam jest Ojciec. Ojciec, który cię stworzył, Ojciec, który cię kocha, Ojciec, który pragnie, żebyś w każdym trudnym momencie, żebyś odwoływał się do Niego. I jeśli pójdziesz taką drogą, to wierzę, że będziesz właśnie doświadczał takich małych, większych, mniejszych świadectw, że nagle zobaczysz, że ta relacja jest prawdziwa, że to nie jest wymyślona rzecz, że nasz Bóg nie jest wylany z brązu, czy też wystrugany z drewna, albo jakaś figurka ze złota, ale to jest żywy Bóg. To jest właśnie ta relacja, którą możemy z Bogiem budować. I to będzie droga, która cię poprowadzi do zbawienia. I to będzie niesamowita droga, tego ci gwarantuję. Dlatego tym się dzisiaj z tobą dzielę. Zachęcam cię, żebyś może dzisiaj właśnie, jeśli masz jakiś problem, jeśli jest coś, co cię dotyka, a nie prosiłeś na przykład, czy prosiłaś Boga o to, to stań dzisiaj w takiej szczerości serca, spójrz w niebo. Jeśli nie wierzysz, że tam Ojciec jest, to powiedz Mu to szczerze, powiedz: Ojcze, patrzę w niebo i chciałabym Cię ujrzeć, chciałabym Cię zobaczyć, poczuć, żebyś dał mi jakiś znak, że tam jesteś. Bardzo tego pragnę, chociaż dzisiaj w to nie wierzę. I wierzę, że Bóg Ci to da, że On jakby pokaże, bo On tego po prostu pragnie, żebyśmy tej relacji szukali. Zachęcam do wysłania może tego filmu drugiej osobie, może komuś, kto właśnie tego dzisiaj potrzebuje, żeby wysłuchać, że Ojciec jest w niebie. Zachęcam do zasubskrybowania. Podzielcie też się w komentarzach swoimi doświadczeniami właśnie z modlitwy, z tego, w jaki sposób Bóg wysłuchuje waszych modlitw. Może macie jakieś takie świadectwo, które też umocni mnie, ale też wszystkie te osoby, które po prostu słuchają. A dzisiaj was, kochani, pozdrawiam. Proszę was o modlitwę za siebie, za moją żonę. My teraz będziemy jechać na posługę, będziemy na weekend na czuwaniu Odnowy Charyzmatycznej. Tam będziemy dzielić się też świadectwem, więc proszę was mocno, westchnijcie do Pana, aby udzielił nam mocy z wysoka i żebyśmy słowa, które będziemy wypowiadać, żeby one były namaszczone Jego duchem, żeby dotykały serca i otwierały właśnie na miłość Boga, którą każdemu z was chce okazać. Dzisiaj was pozdrawiam, kochani, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Bogiem, cześć.